まるで空を揺るがすほど激しいパワーの激突が始まった。闇を裂いて炸裂する史上最高のバトルだぜ。これが体も魂。
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, słyszałem, że ktoś mi tam mówił. Tam dowiedziałem się jakoś, że jest jakiś taki, że macie jakiś taki miks, coś takiego. Czy to jest fajne? Dobre to jest?
Mix. Telefony na kartę za złotówkę. Skorzystaj z nowej oferty w Plusie.
Hej, jestem Ania, mam 12 lat, szukam koleżanek i kolegów.
Cześć, Aniu, tu Wojtek. Też mam 12 lat. Chętnie cię poznam.
Ponad 90% polskich dzieci korzystających z internetu zawiera za jego pośrednictwem znajomości. Nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie. Więcej informacji pod adresem www.dzieckowsieci.pl.
やけに晴れたこんな日には君のことを思い出すだろう。